Cześć! Przejdę od razu do sedna. Dostaję bardzo skrajne opinie na temat treści na moim kanale, dlatego chciałbym dowiedzieć się, na czym stoję. Nie takich, że jedni są zakochani, a drudzy nienawidzą, ale takich, co wam właściwie się podoba. Jestem rozdarty, ponieważ nie jestem w stanie robić wszystkiego. Dlatego potrzebuję przeprowadzić drugie badanie opinii widzowej. Pierwsze było ze trzy lata temu. Ale chciałbym wiedzieć, czy jadę po dobrym torze, czy trochę jednak zjeżdżam z drogi. Dlatego dzisiaj bardzo Was proszę o poświęcenie kilku minut na obejrzenie tego materiału, a potem jeszcze jednej minuty na wypełnienie ankiety. Kiedyś nagrywałem tylko same poradniki dla początkujących mistrzów gry, a wy ciągle pytaliście: Bania, kiedy nagrasz jakąś sesję? Potem nagrałem sesję Gry o Tron i Dark Heresy, a wy zaczęliście pytać: Hej Baniak, kiedy nagrasz jakąś sesję Warhammera? Teraz, kiedy nagrywam sesję Warhammera, ciągle słyszę: Baniak, kiedy nagrasz jakiś poradnik? Co jest z wami? Wiem, że te pytania pewnie zadaje tylko ułamek procenta, któremu zawsze coś będzie się nie podobało, a większość ogląda, jest happy i nic nie komentuje, ale wolę być pewien. Dlatego krótka ankieta, żebym publikował materiały chętnie oglądane i chętnie nagrywane, żeby był wilk syty i owca cała.
Yeah.
W ankiecie proszę tylko o dokończenie jednego zdania. Na kanale Baniak Baniaka powinno być więcej i tu macie dziesięć opcji, które chciałbym wam szybko przybliżyć. Pierwsza opcja to są poradniki dla początkujących mistrzów gry, czyli filmy, od których w ogóle zacząłem. Nagrałem ich trzydzieści dziewięć, czterdzieści jest wstrzymany, ponieważ mam problem ze złapaniem wspólnego terminu ze Słowikiem, ale czuję, że niedługo będzie. Myślę, że zrobiłem ich całkiem sporo, ale wszystko się nudzi, dlatego mam teraz od nich pewną przerwę. Ale zrozumiem, jeśli zaznaczycie, że będziecie chcieli ich więcej. Nie będę mówił dokładnie, czym są, bo chyba to wiecie. Prezentacje R P G. Nie było ich dużo, ale jednak kilka się pojawiło. Dłuższe materiały, w których mówię, co jest danym systemem, jak się w niego gra i co jest właściwie w nim fajne. Coś jak recenzje, ale przyznam, że robię prezentacje tylko tych systemów czy dodatków, które naprawdę mnie poruszyły. No jeśli chcecie więcej takich materiałów, no to zaznaczacie to. Zabawne materiały typu jak wkurzyć. Pojawiły się co prawda tylko trzy filmy tego typu, ale jest potencjał. Właściwie to są chyba filmy, które mają największą oglądalność. Robi się je dość łatwo, ale jest pewne utrudnienie, ponieważ wymagają obecności kilku aktorów, czyli moich graczy. Ale jeśli chcecie więcej takich materiałów, no to głosujcie na to. Teraz poruszmy sprawę sesji R P G i tutaj będą aż trzy działy. Najpierw zacznijmy od kontynuacji kampanii dwóch małych z trzema dużymi, czyli sesji Warhammera, która się ciągnie i ciągnie od dwudziestego piątego września. Jeśli chcecie kontynuacji transmisji z tych przygód, zagłosujcie na to. Proste. Robię to obecnie już regularnie i są na to widzowie, ale wiem, że niektórych może to już znudzić i męczyć. Dlatego jest właśnie ta ankieta. Zobaczymy, kogo jest więcej. A może chcecie kampanii w innym systemie R P G?
Wtedy weźmiemy na dłuższe granie Dark Heresy albo Zew Cthulhu. Wszystko jedno, wy wytypujecie. Wybrałem Warhammera na pierwszą kampanię, ponieważ jest to bardzo popularny system, ale jestem otwarty na inne propozycje. Wystarczy zagłosować na ten punkt. Ale zauważcie, że jeśli wygra ten punkt, zamykamy transmisję z Warhammera, ponieważ ani ja, ani gracze nie chcemy naraz prowadzenia dwóch kampanii. Dokończymy kampanię sobie Warhammera bez kamer, ponieważ zależy nam na tych postaciach i tych przygodach, więc przed zagłosowaniem na ten punkt dobrze się zastanówcie. Jest jeszcze jedna opcja w kwestii transmisji sesji. Nie gramy Warhammera, nie gramy żadnych kampanii, bierzemy tylko pojedyncze sesje w różne systemy. Oznacza to, że nie chcecie połączonych sesji w jednym systemie, ale na przykład chcecie zobaczyć, jak gra się w inne R P G, na przykład na podstawie przygód z ich starterów. Jest to do zrobienia. A może chcecie, żeby na kanale dominowały prelekcje na temat R P G? Prelekcja jest to prawie godzinny materiał, w którym poruszam jeden temat z naszego hobby. I wcale ten film nie musi pochodzić z konwentu. Prelekcje przecież mogę nagrywać przed swoim kompem, ponieważ mam teraz dobry mikrofon i kamerę. Ale czy tak naprawdę będzie interesujące oglądanie prawie godzinnego mojego wystąpienia i mówienia o jednym filmie? Jeśli tak, to głosujcie na to. osiem to unboxingi, czyli otwieranie, pokazywanie i prezentowanie mojego pierwszego wrażenia przy jakichś zakupach. Kosztowne, bo trzeba coś za każdym razem kupić nowego, nie tak efektowne jakbym chciał, ale może chcecie, żeby ten rodzaj filmów był numerem jeden na moim kanale. dziewięć to materiały o Dark Heresy, którego dalej jestem redaktorem naczelnym. One i tak się sporadycznie pojawiają i będą się pojawiały, ale może chcecie tego więcej. Więcej poradników, więcej akcji fanowskich związanych z wydawaniem na przykład nowych przygód albo nowych dodatków. Jeśli Dark Heresy chcecie, żeby dominowało u mnie, oddajmy głos na dziewiątkę. Ostatnia możliwość to baniak, rób co uważasz za słuszne i tak jest dobrze. Oznacza, że cokolwiek się nie pojawi na kanale, i tak będziecie z chęcią to oglądali. Czyli nic wam na kanale nie przeszkadza, jesteście zadowoleni z tego, co jest i wolicie, żebym to ja decydował, co wstawiam, kiedy wstawiam, ponieważ i tak będziecie zadowoleni. To też jest dla mnie jakaś ważna informacja. Ta ostatnia opcja jest też w przypadku, kiedy wszystko byście chcieli zaznaczyć, albo nie wiecie w ogóle, co zaznaczyć. Wtedy oddajecie głos na to, żebym to ja decydował. Każdy z Was ma do oddania na te dziesięć opcji tylko trzy głosy, więc bardzo proszę, dobrze się zastanówcie. Liczę na około pięciuset ankietowanych, więc proszę, poświęćcie jeszcze jedną minutę na wypełnienie ankiety, do której link znajduje się w opisie tego filmu na YouTubie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i z góry dziękuję za Waszą chęć kliknięcia w ankietę i wypełnienia jej i w ogóle za wsparcie, bo jesteście naprawdę świetni. Mam nadzieję, że pomożecie mi w ustaleniu dalszej drogi dla kanału Baniak Baniaka. Jeszcze raz dzięki, cześć!